Leżeć było.
Co za awantura?
Policja! Wypuśćcie dzieciaka! Mamy nakaz aresztowania go!
Wracajcie na zlot pożeraczy pączków. Ja nigdzie
Nie żartujemy! Wypuśćcie Garry'ego, a nikomu nie stanie się krzywda.
Porucznik Grossman próbował nas ostrzec.
nie wracam z wami.
Jednokierunkowa.
Pomagamy Garry'ego, Garemu, czy go zabijamy? Jak myślicie?
Na ziemię.
Ła! Dobra, to go zastrzelmy. Aaaa! Fuck me! A chuj, płoncie dziwki. <laughs> Hej! Gary, nie zbliżaj się, dziwko. Mała brązowa szmato. Giń! Ile? Ile? Ile jeszcze będziesz, kurwa? No. Dziękuję za książkę. A ty złap to. Woohoo!